Cześć. Słuchajcie, film pod tytułem jak wyregulować okno. Z czasem użytkowania okno na 100% siądzie. Jeżeli było źle wstawione, też będzie nie do końca się chciało zamykać. Tutaj widzę, że okno jest za nisko, bo w tym miejscu opiera. Czyli trzeba je dygnąć do góry. Żeby okno wyregulować góra-dół, służy dolny, o kurde, dolny zawias, tylko musi być nie zapieprzony podczas remontu gipsem, bo się zrobi to, co się zrobi. Dobra, ogarnę jakąś słomkę, dmuchnę tam, żeby wypadł ten pył i pokażę. Wkręcając śrubę, okno idzie do góry, wykręcając, okno idzie na dół. Zaraz wracam. Jakkolwiek wszedł tam imbus i tak jak mówię, wkręcając, okno idzie do góry. I kręcę tak długo, aż okno przestanie tam trzeć tamtym okuciem. Już powiedzmy, że byłoby ok, ale zrobię jeszcze jeden obrót, bo z czasem okno i tak, i tak usiądzie. Jest ok. Dobra. Ale jest przeciąg. To okno jest ok. Względem góra-dół, ale za mocno chcę dociągać, dlatego trzeba popuścić te okucia. Roto. Aha, to jest kołyska. Dobra, to tą kołyskę zrób w tą stronę. Tak. Tutaj jest okucie w tym miejscu. I ono idzie do góry, czyli tą kołyskę zrób w tą stronę.
Jest ok. Górnego nie ruszam. Tu kołysze się w tą stronę ten zawias, kręcąc imbusem, tak jak widać, kołysze się w tą stronę. W tym miejscu zachodzi i dociąga okno. Jeżeli to zrobię maksymalnie w tą stronę, no to będzie mniej zazębiać, jeżeli dociągać. Jeżeli ugiąłbym w tamtą stronę, to z momentem jak usiądą uszczelki po czasie trochę, to będzie można cofnąć. Póki są świeże, nowe, okucie w tą mańkę i jest ok. Kolejne okno. W tym oknie ta sama sytuacja. Usiadło. Najczęstsza, może nie wada, ale regulacja polega właśnie na podniesieniu okna. Tutaj nie ma dolnego plastiku, dolnej osłonki, górnej zresztą też. Będę musiał coś poszukać. Gdzieś tam miałem jakieś jeszcze pozostałości. No to samo, tam jest kupę syfu. Poszukam jakiś drut, poszurgam tam, żeby z tej śruby imbusowej wyszło. Dmuchnę wężykiem, żeby wyleciał ten syf i dopiero zajmę się regulacją. Dlatego bardzo ważnym jest na czas remontu, gdyby coś było tutaj tynkowane, szlifowane, gipsowane itd., itd., nie wolno doprowadzić do tego, żeby zapieprzyć ten zawias, bo później nie będzie możliwości regulacji. Zaraz wracam. Dobra, syf wydmuchany, imbus pasuje, ale to chyba w tym wypadku nie wina tamtego, albo spróbujmy opuścić. No, to chyba nie tu. Tu pokazuję zresztą, gdzie rąbię.
Ale to co? To nie to rąbię. Tylko to okucie ruchome. Tam już wyrąbało, co miało wyrąbać. Czyli to bym podniósł z góry. Najprostszy sposób, żeby sprawdzić, czy to dane okucie, wykręcić to okucie. Albo wykręcić wszystkie i po kolei z powrotem je wkręcać. Czyli to nie to okucie, to kolejne okucie. Jak uniosę klamkę lekko do góry, to jest ok. A ja unosząc klamkę lekko do góry, okucie na skrzydle idzie tam, czyli to trzeba przestawić w lewo. Sprawdźmy. Tak, to jest to nasze okucie. To można przykręcić z powrotem na swoje miejsce. Kurwa, w przeciągu stoję, zaraz będę chory. Tak. Czyli to okucie było w tym miejscu, po brudzie patrząc, było w tym miejscu, no to przestaw je w lewo i skręć. Tu jest mocowane wkrętem tylko w plastik, w okno. No i gra. Teraz zmniejsz docisk. Tu już zmniejszyłem. Tu jest. Dobra. To okucie idzie do góry, jak zamykasz. Czyli w tą majkę. Górnych nie ruszaj na razie.
A, tu trzeba zwiększyć. Daj na prosto. Ok. Okno wyregulowane. Kolejne.